Masław, wstałeś! Szybko! Idź do pracy! Ło, ładnie wyglądasz. Ale dobrze, że żyjesz. Uff. Raz, dwa, próba mikrofonu. Czy wszystko działa? Tego nie wiem. Piszcie w komentarzach, czy mikrofon jest lepszy niż był, czy nie. Zaczęła się wiosna, Masław jest w bardzo złym stanie, udało mu się dojść do pracy. Znalazłam taką ciekawostkę. Nie wiem, czy chcecie o niej wiedzieć, ale wam o tym powiem. Otóż okazało się, że w zainteresowaniach Masława pieniądze nie mają żadnego znaczenia. Natomiast bardzo interesuje się polityką, środowiskiem, pogodą, pracą czy podróżami. Właściwie ten jego tryb życia, który prowadzi, jest dla niego stworzony, bo pieniędzy niestety nie ma, ale za to ma karierę polityczną, no i pogoda, jak widać, wpływa na niego w bardzo dużym stopniu. Masław wraca o 14:00. No i cóż, mogę teraz spokojnie powiedzieć, dzień 17. Jak wspaniale śnieg stopniał! Będzie można kopać, będzie można skakać, będzie można rozpalić ognisko. Wszystko będzie można. A bałwan jeszcze stoi. Dobrze, że Masław coś zjadł w pracy, bo tak to naprawdę nie wiem, jakby tu wytrzymał. O, i pęcherz tutaj rośnie. O, jaki czerwony plambob. Witaj, Masław. Nawet dostał jeden dzień wolnego, w razie jakbyśmy kiedyś nie dotarli. To bardzo nam się przyda, tak myślę. On tutaj zaraz zaśnie na stojąco, jak zwykle, albo się gdzieś tam walnie na podłogę, więc może tutaj przybiegnijmy i od razu niech on... No nie, znowu sypie śnieg! To są jakieś jaja, przecież już jest wiosna. O, dobra, przestało. Dobra, zobaczę, czy będą przechodzić jakieś kobiety. Nie, na razie tylko Riley jest z miski. Kto to? Nowa suczka? Rower? O nie, to jest przeklęte słowo dla mnie. Rower. Kurczę, gdyby rower była dziewczynką, to w sumie byłoby całkiem miło, ale nie wiem, musiałabym najpierw do niej zagadać, a jeszcze jesteśmy trochę zmęczeni. I? I co? O, chłopczyk, szkoda. Weźmy kąpiel może. Może kupimy teraz ten teleskop, bo w sumie brakuje nam logiki, a akurat jest noc i czujemy się całkiem, całkiem. Jakoś koło tej kości. Przesuniemy tę kość. O. O, i od razu miski weźmiemy stamtąd. Aha, nie mogę, bo jest używana. No trudno.
Dobra, daj już spokój. Powiedzmy, że się wymyłeś. Może jeszcze z tym psem coś zrób tam, nie wiem, pogłaszcz czy coś, żeby trochę towarzystwo urosło. Bo nie zapowiada się, żeby ktoś tutaj przechodził. Chyba to by było na tyle, bo pies już poszedł. Ogólnie mamy tutaj zepsutą wannę. O nie, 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 śnieg zaczął padać. Szybko załóż ciuchy. Teraz niech naprawia do woli. Jak leci Masław. Ogólnie to pomyślałam sobie, w jaki sposób możemy wpływać na temperaturę. I tutaj jest taka, akurat nas na to nie stać, ale tutaj jest taka sokowirówka. Teoretycznie to wymaga prądu, ale myślę, że możemy założyć, że to jest sokowirówka ręczna i że on tak jakby ręcznie wyciska soki z różnych warzyw i owoców. I jakbyśmy to kupili i zasadzili limonki i pomidory, to moglibyśmy wpływać na temperaturę simów. Dajcie znać, czy to jest dobry pomysł, czy nie będzie to za bardzo oszustwo.
Ale chamstwo! To jest oszustwo.
Wtedy ściągnęłabym też moda na to, aby dzieci mogły korzystać z takiej sokowirówki i dzięki temu zapobiegniemy sytuacji, w której zabiorą nam dziecko.
Nie, no tak być nie może.
Oj, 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 widzę, że się czujesz niedobrze. Ciekawe, czy będzie w ogóle miał ochotę na teleskop teraz, skoro on <gasps> nie jest w humorze z teleskopem się bawić. O ja, no nieźle. No to się wkopałam, powiem wam szczerze. Może niech trochę pofreestyluje. O, już jest żółte. Myślę, że teraz będzie mógł spokojnie sobie tutaj... Co? Nadal się źle czuję? Ej, no przesadzasz trochę, kolego. Weź tutaj podejdź. Dlaczego? O co ci chodzi?
Tego nie wiem.
Serio nie czujesz się w stanie? To posprzątaj, jak się nie czujesz w stanie. Chłopie, weź tutaj ogarnij. <gasps> I zamarza, no nie wierzę, znowu. Weź tutaj przyspiesz, bo śmierdzi tu niemiłosiernie, a w dodatku jest mu zimno. Nie chcemy, żeby znowu zamarzł. Zwłaszcza, że już śnieg opadł. Znaczy stopniał. Dobra, może na tej skakance tutaj coś... O, nawet chciał poskakać. A teraz chce zarobić 8000. A, zablokujmy mu to. W sumie czemu nie? Dawaj, dawaj. Ojej, zimno mu. A dlaczego?
Tego nie wiem.
Przecież on skacze na skakance, powinno mu być ciepło. No dobra, w takim razie rozpalamy ognisko. No i dawaj teraz. Ogrzewaj ręce.
Masław dba o swoją temperaturę. Brawo, Masław. No, zielona. Nawet mu wrócił dobry kolor skóry. Niech jeszcze ogrzewa, może aż będzie przegrzany, to wtedy na dłużej mu wystarczy. No i co? Miało być, kurczę, tutaj jakieś oglądanie gwiazd, a on już jest śpiący. Może chociaż niech chwilę poogląda. Niech chociaż jeden punkt zarobi, to już będzie lepiej do awansu. Już wtedy tylko kreatywność nam zostanie. O! I to jest dobra wiadomość! O! 500 za gwiazdę! O! Brawo, Masław! O! Ty to jesteś odkrywca po prostu. Szkoda, że nie można nazwać tej gwiazdy. Chętnie bym ją jakoś nazwała, na przykład Cameo. No, nawet aspiracja platynowa, temperatura w normie, wszystko się układa. Trzeci poziom kariery, kto to widział, jakie osiągnięcia. Zabawa mu rośnie bardzo szybko, co mnie cieszy, bo w sumie już musimy iść spać, już jest 3:00 w nocy. Na wannę nie ma siły, ale to już nieważne. O, Riley, znowu on. Jaką mamy w ogóle relację z Riley? Aha, 6-6. To słabą ogólnie, szkoda. Ale już nie zajmujmy się na razie tymi psami, bo źle to wychodzi. Musimy się zająć przede wszystkim Masławem, skarbem, rodziną. Rodziną, której jeszcze nie ma, ale będzie. Czas na dzień 18. Masław zaraz idzie do pracy, a dzisiaj będziemy kopać 4 razy, ponieważ mamy 3 dni do tyłu z kopaniem przez ten śnieg, który był. No i jestem ciekawa, jak tym razem mu to pójdzie. Czy wykopiemy wreszcie skarb, skoro aż 4 razy pod rząd, czy znowu jakieś kamienie? No Masław, musisz się dobrze postarać. I co? Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Kość! Nie. Weź się bardziej postaraj, wykop tam coś. Najlepiej skarb. Wtedy już będę mogła zbudować ci dom, jak już wykopiesz skarb. I już będziemy mogli żyć normalnie. Skończy się twój challenge. O nie! Czy challenge się skończy? Czy challenge się skończy? Kość! Kolejna kość, serio? Czy tutaj wszystkich przodków pochowali? Ile tych kości? Kolejna rzecz. I? Kamień. No nie, co to teraz tak na zmianę? Same kamienie i kości. I co to będzie? No kość! O ja! No ale kurde, no. Były takie opcje. Było tyle fajnych możliwości. I co? No i oczywiście skończyło się na kościach i kamieniach.
O, jak podbiegł! Chociaż raz mu się przyspieszyło coś. Masław w wcieleniu sprzątaczki. O nie! Co tu wybrać? Prawa czy lewa strona? Może zróbmy to, co mu każą, bo każą mu zagłosować przeciwko, więc zróbmy tak, jak mu każą. Powiedzmy, że już na tym etapie Masław nie będzie podejmował aż tak głupich decyzji. Co? No nie! Masław stracił pracę, nie mogę uwierzyć. Przed chwilą tak się chwaliłam, tak się cieszyłam. Trzeci poziom kariery, kto to widział? Jakie osiągnięcia. I w ogóle wszystko było idealnie i no jak zwykle, jak zwykle. Właśnie cię wylali, jak się z tym czujesz? O, nawet się zaciął. Nie wiem dlaczego. A we wspomnieniach ma? A, ma. Coś się przycięło, ale ogólnie biedny. Na tym etapie Masław nie będzie podejmował aż tak głupich decyzji. No cóż, to pozostało nam tylko szukać nowej pracy. Podróżnik? No nie wiem, może coś innego? O, tu znowu <laughs> w karierze, żeby zabawiał ludzi. Nawet nieźle płacą, ale jeszcze się zastanowimy. O, architektura, ale tutaj słabo płacą. Weźmy karierę rozrywkową po prostu. O, przykro mi Masław. On nie czuje się dobrze, nie może teraz szukać pracy, bo już mu jest gorzej. Niech zrobi hot dogi na pocieszenie. Dawno nie było w sumie. Jeszcze o jednej rzeczy myślałam w kwestii temperatury. Za punkty szczęścia życiowego możemy też kupić taką stację pogodową, która będzie jakby zmieniała pogodę. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale myślę, że to też może go uratować w przyszłości. Więc piszcie, czy mogę taką pogodynkę kupić. Czas na kiełbaski. Może niech zje jeszcze jednego. Co nam szkodzi. Później proponuję, żeby wziął jakąś kąpiel i od razu szedł spać, bo znowu się źle czuje. No niestety, te dni są takie jakieś smutne. Będę też obserwować, czy nie idzie któraś z jego kobiet. Ogólnie cały czas zwracam uwagę, ale wycinam to, jak na nie patrzę, bo nie ma to sensu, abyśmy ciągle patrzyli na ulicę. Do tej pory jeszcze żadna z naszych lasek nie przechodziła, także cóż. Masław, idź spać. Już nie myśl o tej pracy. Trudno, znajdzie się inna. Na razie się wyśpi. No śnieg! Nie! Biało się zrobiło! Przestało padać. Ale biało jest, no nie. Dobrze, że więcej nie nasypało tego śniegu. Co?
Jak to wykorzystał dzień wolny? Przecież go... Aha, on nie stracił pracy. Ale jazda, a tam było, że stracił pracę. A on jest teraz na pierwszym poziomie. Ej, to nie jest tak źle. Kurde, myślałam, że jest gorzej. No zobaczcie, tutaj jest, że został wylany niby. A on ma dalej tę pracę, tylko po prostu na pierwszym poziomie. Ej, no to spoko, to możemy dalej pracować w polityce. Bo w sumie ta praca jest najwyżej płatna, więc niech już będzie. Masławowi zostało tylko 18 dni do bycia starym. Już naprawdę mamy parcie na kobiety, parcie na zakładanie rodziny, bo już zostało mało czasu. Dobra, może już nie śpij, bo w sumie nie jesteś aż taki śpiący. Skorzystaj. Tutaj nie wiem, coś z tym psem może... O, Asta! Asta to jest kobieta. Może z tym psem. Ech, my jak zwykle z tymi psami. Zamiast z ludźmi, to z psami. Masław musi założyć jakąś kurtkę, bo zamarznie tutaj. A w ogóle nie schowaliśmy hot dogów i się zepsuły. Szkoda. O, już pasek rośnie. O, już nie ma śniegu. Wspaniale. Idealny pretekst, żeby popisać w pamiętniku. Drogi pamiętniczku, wylali mnie dzisiaj z pracy, ale w sumie to nadal w niej jestem. Tęsknię za Cameo. O, Masław dostał punkt logiki. Bylibyśmy bliżej awansu, ale niestety zaczynamy od nowa. I tak sobie żyjemy. W samotności. Masław się cieszy. On ma to gdzieś. Może niech Masław spróbuje to jakoś ogarnąć z tą wanną. Wow, jeszcze gorzej! No ty jak coś naprawisz, Masław, to naprawdę. Jeszcze gorzej? No weź, może teraz ci się uda. Jest! Brawo dla ciebie. Może trochę tutaj ogarnij jeszcze te chwasty, a później pójdziemy spać. O, chcę zarobić 9000, zablokujmy mu to. Riley, przydałby się nam bardzo. Powitajmy Riley'ego. Trochę go już lubimy, ale bardzo słabo. 4,4 to co to jest? Tyle co tam dzień dobry sobie kiedyś powiedzieli. Ogólnie niech go tam pogłaszcze, da smakołyk. No jeżeli nie chce tu przyjść żadna kobieta, no to trudno, jesteśmy skazani na psy. Relacja już jest znacznie lepsza. Już jest 18. O, nie spodobało mu się. Już chyba nie chce jeść. Najedzony. A powitaj Astę. Może z Astą też będziemy mieć dobre relacje. Dobre relacje. Powitaj Astę. I co, jak tam polubiliście się? No, 3-3. To prawie tyle, co przed chwilą z Riley było.
Ogólnie nasze zajmowanie się Astą skończyliśmy na 18. Myślę, że to niezły wynik jak na takie szybkie zapoznanie. W tym czasie tutaj musimy szybko posprzątać. Możemy też w sumie napełnić miskę dla tych psów, które przychodzą. Z racji tego, że mało się działo, to lecimy od razu z kolejnym dniem. Dzień 19. Nie! <laughs> No nie! Może zjedz płatki na szybko jakoś. Może od razu sprzedajmy te rzeczy, które tutaj mu się wylosowały. Zawsze to trochę gotówki. Aha, za godzinę praca. A kobiety jak nie było, tak nie ma. O, jeszcze ta miska tu została. Przenieśmy ją. Szkoda, że tej babeczki stąd nie można poderwać. Może ona by była jego kobietą. I tak się widują prawie codziennie. Szkoda, że nie można zagadać. No, nawet spojrzeli na siebie. O. Jakiś w ogóle dziad blondyn nam wywalił śmietnik, także świetnie. Widzę, że ktoś nam dobrze życzy tutaj w sąsiedztwie. O nie, znowu coś wyskoczyło. Ja już sama nie wiem. Może weźmy to. Jest! Udało mu się coś! Dostał jakiś ekskluzywny dostęp do tajemnej parceli. Oby Masław szybko wrócił, bo te śmieci nie wyglądają dobrze. A jak przyjdą karaluchy... Masław już wrócił. Jest! Jest awans! Szkoda, że z pierwszego poziomu, no ale zawsze coś. Cieszymy się dodatkowym napływem gotówki. Mamy już 3000, ale się dorobił. No i musisz iść spać, bo zaraz znowu zemdlejesz przed namiotem. A tego byśmy nie chcieli. <gasps> Złodziej? Czarnoskóry złodziej! Co to za baba w ogóle? <gasps> Zabierze nam nasze... O nie! Patrzcie, jak się cieszy. Muszę zapamiętać jej twarz. Chamstwo, chamstwo, po prostu chamstwo niebywałe. No normalnie zabrali. Zabrali nam nasz teleskop, no co to ma być? Boże Masław, ty masz takiego pecha w życiu. Raz sobie coś kupiłeś dodatkowego.
Ja nie wierzę już. Nie wierzę w tę grę. Załamka jakaś naprawdę. A mamy chociaż ten punkt logiki? Mamy. No dobra, to może teraz dla odmiany sztalugę kupimy. No i maluj. Będziesz artystą, cholera. Co 5 minut nowy pomysł na siebie. To jest właśnie Masław. Masław czuje się biedny, musi wyrazić to artystycznie. To był już punkt kreatywności. Dzień 20. O, zaraz samochód. A co wykopię?
Jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, subskrybujcie ten kanał, a odcinek pojawi się niedługo.